Tak mocnych słów Tusk dawno w Sejmie nie usłyszał. Kiedy Kukiz wyszedł na mównicę i powiedział mu prawdę prosto w oczy, wielu nie dowierzało. Dziś jego słowa stają się rzeczywistością. Bruksela faktycznie robi z Polską, co chce. Zobaczcie to ponownie.
Wysoka Izbo, panie premierze, 8 lat, a właściwie 10, lat, z czego 8 w Sejmie czekałem, aż pan wróci do polskiego Sejmu i wiedziałem, że pan wróci, bo trzeba wprowadzić euro i trzeba Polskę mocno sfederalizować z Unią Europejską tak, by powstało jedno superpaństwo, a Polska w tym superpaństwie była rubieżą wschodnią. Dlatego z tego podstawowego powodu, że Kukiz 15 nie ma takiego kosmopolitycznego podejścia do polityki, nie będziemy mogli zagłosować za pańską kandydaturą. Ale mam też bardzo dobrą wiadomość. Jest ogromna szansa w tej chwili na zrealizowanie, panie premierze, naszych wspólnych marzeń sprzed 20 lat. Naprawdę, ogromna szansa. Czy pan pamięta rok 2004 i słynne referendum, czy zbieranie podpisów pod referendum 4 razy tak? Zmiana ordynacji wyborczej na jednomandatową w Sejmie, likwidacja Senatu, redukcja liczby posłów o połowę i zniesienie immunitetów posłom i senatorom. Ja przez te 8 lat, czekając na pana, by zrealizować te pańskie obietnice, bo przypominam, że referendum nie zostało rozpisane. Pan Olechowski stwierdził w TVN24 na pytanie jednej z dziennikarek, że to właściwie to były tylko ćwiczenia dla aparatu partyjnego. 750 tysięcy podpisów poszło w błoto, a kiedy objęliście państwo władzę, nie mogliście, nie zmieniliście tej ordynacji wyborczej, która jest kluczową dla przekształcenia Polski w społeczeństwo z partyjnego w społeczeństwo obywatelskie. Ja zapytałem kiedyś pana, dlaczego nie wprowadziliście tej ordynacji wtedy, kiedy mieliście władzę, i pan odpowiedział mi, że PSL, wasz sojusznik, nie chce się zgodzić na zmianę ordynacji. Tak na marginesie, w 1926 roku, po zamachu majowym, PSL Piast, obawiając się autorytaryzmu sanacji, zażądał z mównicy zmiany ordynacji wyborczej na ordynację mieszaną. W 2004 roku pomagałem wam zbierać te podpisy. Grałem za darmo koncerty na waszych eventach, zachęcając ludzi również na głosowanie na Platformę Obywatelską, bo wierzyłem, że pan... Wierzyłem, że... Czy może pan, panie marszałku, uspokoić tych liberałów i demokratów?
Pan poseł Kukiz prosi o spokojne warunki do wygłoszenia swojego oświadczenia. Wesprzyjmy pana posła i okażmy szacunek. Bardzo dziękuję.
Wierzyłem, że pan uczyni z tego państwa rzeczywiście państwo obywatelskie. Wie pan, że nie zbudujemy nigdy wspólnoty w Polsce, jeśli w Polsce będzie istniał system partyjny. Zawsze będziemy podzieleni na Tutsi i na Hutu. Zawsze będą media gromadziły się po jednej stronie i po drugiej stronie. Aby to zmienić, konieczna jest zmiana ordynacji wyborczej i mam dla pana świetną wiadomość, że postulat zmiany ordynacji wyborczej na model mieszany wpisało zarówno Polskie Stronnictwo Ludowe do swojego programu, jak i Prawo Sprawiedliwość wpisało do swojego programu 230 z JOW, 230 z list. Także wie pan, o większość konstytucyjną w ogóle nie musi się pan obawiać. Jest znacznie ponad większość konstytucyjna. Możemy również zmienić konstytucję. Prawdopodobnie będziecie chcieli zabierać immunitety. Po co zabierać pojedynczo? Przecież pan rok temu sam mówił w wywiadzie dla Polskiej Agencji Prasowej, że jednym z pierwszych posunięć nowego Sejmu powinno być zlikwidowanie immunitetu formalnego dla posłów i senatorów. I zróbmy to. Również Prawo i Sprawiedliwość ma w swoim programie ten postulat. Mają w swoim programie. To był jeden z punktów mojej umowy, ale już panu mówię, już pan wie, to był jeden z punktów mojej umowy z Prawem i Sprawiedliwością. W tej chwili jest możliwość wprowadzenia tego w życie, bo mamy większość konstytucyjną. Chcecie referendum? Jest świetny projekt pana Marka Sawickiego. Kapitalny projekt o dniu referendalnym. Tylko głosować, natychmiast podniesiemy za tym ręce. Mieliśmy możliwość obniżenia progu frekwencyjnego przy referendach lokalnych, tak aby to ludzie decydowali, czy chcą elektryków w swoich miastach, czy chcą jeździć spalinowymi. To powinno być dla ludzi. Postulowaliśmy i Prawo i Sprawiedliwość zagłosowało nam ten projekt. Postulowaliśmy obniżenie progu frekwencyjnego do 15%. Wie pan, kto tą ustawę wywalił w powietrze? Przedziwna koalicja pani Gasiuk-Pihowicz z panem Zbigniewem Ziobro. To samo zrobiono z sędziami pokoju, wybieranym bezpośrednio przez obywateli. W 2007 roku mówił pan o tym, że należy asesorom przywrócić prawo orzekania. Zgadzam się w 100%. I wzmocnijmy ich sędziami pokoju. Jest już gotowy projekt prezydenta Dudy w tej kwestii. Również zablokowany przez ten dziwny sojusz Zbigniew Ziobro, Gasiuk-Pihowicz. Pani Gasiuk-Pihowicz. Panie premierze, przez 20 lat również zapowiadał pan pakiet ustaw antykorupcyjnych i antysitwowych. Nie udało wam się tego wprowadzić, udało się Kukiz 15 na mocy porozumienia z Prawem i Sprawiedliwością. Już od tej kadencji żaden poseł, żaden senator nie może zasiadać w spółkach Skarbu Państwa i spółkach komunalnych, a informacje, ile spółki wpłacały kasy czy prezesi spółek na konta, na kampanię wyborczą polityków, macie dzięki Kukiz 15 i dzięki tej ustawie, bo wcześniej media nie miały do tego dostępu.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ciężko się tu stoi, tak zaorane to pole.
Gdzie?
Chcę... Tutaj taka orka przed chwilą była. Szczególnie wypowiedzi premiera Tuska. Szanowni Państwo, powiem tak, że podsumowanie całego tego expose to przebrał się diabeł w ornat i nam przeogonem dzwoni. A powiem, że tak z przyzwoitości należałoby powiedzieć, że sprawa kibiców, o której Krzysztof przed chwilą mówił, to ja chyba nie znam polityka tej rangi w Polsce, który by tak jaskrawie walczył z kibicami polskimi. Ja bym Żylety nie poruszał, Legii bym tu nie poruszał, bo będę musiał cytować, co śpiewali wtedy na pański temat. I to taki chyba żart z pańskiej strony. Co do drewna, proszę państwa, lasy państwowe. Oczywiście, że ja przyznaję panu rację. Panie premierze, lasy państwowe to jest nasz dobrostan, to jest potęga, może trochę mniejsza niż w innych państwach, ale jednak lasy to taka podstawa. Ale to nie kto inny jak pański rząd sprowadził tutaj jednego ze szwedzkich największych producentów mebli, umiejscowił ich na terenie Rzeczpospolitej, chociaż nie chciano ich nigdzie indziej na świecie. To pan zbudował największy tartak w Polsce, którego w historii Rzeczpospolitej nie było. To było wszystko za pańskiej kadencji, więc ja jakąś dwoistość postawy wyczuwam w takich stwierdzeniach, że będziemy dbali o lasy. Sprowadzi pan następną IKEA? Nie wiem. Cały czas nie mogę się z tym pogodzić, że państwo Polskę pokazujecie w tym takim micie politycznym jako coś takie, jakiś ciemnogród, jakiś zaścianek taki Europy, że to trzeba wszystko naprawiać, że to jest wszystko źle, teraz będzie znacznie lepiej. Wiecie państwo, nie tylko my słuchamy tego Sejmu, nas słuchają również ludzie za granicą oraz inwestorzy. Ja bym poprosił jednak stronę, która przejmuje rządy, aby trochę bardziej roztropnie traktować takie wypowiedzi, bowiem tylko w Warszawie, proszę państwa, a propos tego szowinizmu, tego nacjonalizmu i tak dalej, i tak dalej, tylko w Warszawie w 23 roku kupiono 3,5 tysiąca mieszkań i to kupili cudzoziemcy. Oni w nas bowiem widzą zupełnie coś innego niż państwo widzą. Oni tu widzą bezpieczeństwo, oni tu widzą czystość, uśmiechniętych ludzi i przynajmniej tą opowieść na przyszłość. To widzą cudzoziemcy. Łącznie w Polsce sprzedano cudzoziemcom około 14 tysięcy mieszkań. Cytuję za branżą turystyczną. Tylko w 23 roku branża turystyczna zanotowała 88% wzrost sprzedaży. To są również wycieczki do Polski. Jesteśmy jednym z większych odkryć światowych jako państwo nieodkryte, warte zobaczenia, bo tej całej, że tak powiem, kulturowości Zachodu tu jeszcze na szczęście nie ma. Polska przeżywa wielką metamorfozę i to widzą wyraźnie państwa zachodnie. Dbamy o nasze bezpieczeństwo i tutaj wydaje się, że kontynuacja polityki byłaby wskazana.
Jeden z waszych polityków kiedyś powiedział, że Polska to jest, aż trudno mi się to cytuję, bo to mi się po prostu w głowie nie mieści. To jest brzydka panna na wydaniu i to w dodatku bez posagu. Ja chcę tak zapytać się, ponieważ widzę te same twarze w rządzie, te stare twarze. Poważnie tak postrzegacie swoją ojczyznę? Brzydka panna na wydaniu bez posagu? No to ja muszę powiedzieć, że tu się absolutnie różnimy, bowiem Polska jest najpiękniejszą kobietą na świecie. Zdolną, silną, inteligentną, jest wyjątkowa, bo jest nasza.
Wielkie dzięki za obejrzenie materiału do końca. Serdecznie zapraszam do sprawdzenia jednego z polecanych filmów i zasubskrybowania kanału. Do usłyszenia.